Cześć, cieszę się, że wystartowałam tutaj w Śremie na triathlonie. Dzisiaj dzień był wspaniały, rywalizacja bardzo ciekawa. Dalsza część pływania idealna, bardzo fajne warunki. Trasa rowerowa piękna, fajny asfalt, więc byłam bardzo zadowolona z dzisiejszej jazdy. No i część biegowa tutaj wspólnie z kibicami i z innymi zawodnikami na trasie, więc bardzo fajna atmosfera, jestem bardzo zadowolona z tych zawodów i może zawitam tutaj za rok, jak pozwoli mi na to kalendarz, to jak najbardziej.
Duże brawa dla Agi. Dla uśmiechniętej, zadowolonej Agnieszki Jerzyk. Hej, się!
No to było
Osiem minut, Aga. Gratulacje, powiem tak. Nie jeden chłopiec zły, że im dowaliłaś, ale jak im dowaliła Agnieszka Jerzyk, to nic, nic takiego. Witamy cię serdecznie u nas.
Na początku powiem, że bardzo się cieszę, że tutaj wzięłam udział, bo naprawdę niesamowite zawody. A przede mną jeszcze jeden start w tym roku. trzydziestego września wystartuję na połówce Ironmana w Portugalii i to będzie mój ostatni start.
Ale to jest, to, to jest twój najważniejszy start, czy najważniejszy start już jest za tobą?
Dwa najważniejsze starty już za mną, czyli Mistrzostwa Polski i Mistrzostwa Świata na dystansie połowy Ironmana. A teraz jeszcze korzystając z mojej formy, chcę wystartować właśnie jeszcze w Portugalii i stąd też ten dzisiejszy start.